Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania.
Nie, Kazimierz, tak dalej być nie może, powiedział surowo Dominik, gdy wezwał syna do swojego gabinetu na poważną rozmowę. Zaraz po powrocie do domu z kolejnej podróży służbowej mężczyzna odkrył, że z sejfu zniknęła spora suma pieniędzy. Nie było wątpliwości, że zrobił to jego syn. Kto inny mógłby potrzebować tych pieniędzy? A nawet jeśli, to kto miałby dostęp do sejfu? Gosposia Bożena była w domu od wielu lat i Dominik nigdy nie miał wątpliwości co do jej uczciwości i prawości. Mężczyzna miał jednak wiele pytań dotyczących swojego jedynego syna. Szczególnie ostatnio. Powinienem był cię ukarać, kiedy rozbiłeś samochód, który ci dałem. Kontynuował urażony do głębi mężczyzna. Kazimierz był sensem jego życia. Po tragicznej śmierci żony syn był jedyną bliską mu osobą. Dominik pokładał w nim wielkie nadzieje i nie spodziewał się, że wyrośnie na tak egoistycznego i aroganckiego człowieka. Jak bardzo czekał na jego przyjście na świat. Jakże był szczęśliwy, gdy dowiedział się, że będzie miał dziedzica. Mężczyzna był gotów zrobić wszystko, by uszczęśliwić żonę i syna. Ale nie wszystko zależało od niego. W tamtym czasie Dominik nie miał jeszcze dużo pieniędzy. On i jego żona dopiero zaczynali i mieszkali w małym, skromnym mieszkaniu na przedmieściach, które odziedziczyli po rodzicach. Ojciec i matka zawsze chcieli, żebyśmy mieli lepsze życie. Rozumował Dominik, siedząc w kuchni. Ale na razie nie udało mi się zrobić większych postępów. Wszystko idzie nie tak. Coraz bardziej się dołuję. Czasami mam wrażenie, że ktoś z góry wsadza mi kij w koło, żebym nie mógł się podnieść, wyskoczyć ponad swoje możliwości i w końcu zapewnić nam godnego życia. Jesteś jeszcze młoda. Ile ty masz lat? Pocieszała go Daria, która wtedy była już w 7. miesiącu ciąży. Wszystko się jeszcze wydarzy. Najważniejsze, żebyśmy mieli dach nad głową, a reszta jakoś przyjdzie. I po co nam bogactwa i miliony, skoro mamy siebie? Wierzyła w niego bez żadnych wątpliwości i zastanowień, a on kochał ją ponad życie. Kiedy położna wyszła z sali i poinformowała go, że Darii nie da się uratować, Dominik niemal zaniemówił. Był gotów rozłożyć ręce i obwiniać cały świat za śmierć żony. Jak mogłeś do tego dopuścić? Był wściekły, ledwo powstrzymując łzy. Trzeba było zrobić wszystko, by utrzymać ją przy życiu. W tamtej chwili nie mógł wziąć pod uwagę faktu, że karetka przyjechała za późno. Nie dotarli na czas. Utknęliśmy w korku na długi czas. Nie było możliwości, by dotarli tam wcześniej. I nawet migające światła nie pomogły.
Daria poczuła ostry ból w podbrzuszu i uspokoiła siebie i męża. To nic takiego, nie martw się, powiedziała, gdy Dominik biegał po mieszkaniu jak oszalały, czekając na przyjazd karetki. Po prostu poród zaczął się za wcześnie. Zdarza się. Z jakim przerażeniem wspominał później jej słowa. Na pogrzebie przyjaciele mężczyzny trzymali go pod ramiona, by nie zemdlał z przerażenia. Tego dnia spędził prawie cały dzień przy świeżym grobie Darii, zaczynając od rana, kiedy została pochowana i wracając do domu dopiero późnym wieczorem. Cały ten czas żona najlepszego przyjaciela Zuzanna spędziła z dzieckiem, nie opuszczając go ani na chwilę. Dominik, proszę, posłuchaj mnie, powiedziała kobieta, gdy wrócił do domu. Bez względu na to, jak jest ci teraz ciężko, nie masz prawa załamywać rąk i schodzić na dalszy plan. Masz syna i on potrzebuje twojej opieki. Musisz być silny i odpowiedzialny. Chyba nie chcesz, żeby odebrano ci syna. Daria nigdy ci tego nie wybaczy. Ona wszystko widzi. Nie myśl, że odeszła na zawsze. Obserwuje każdy twój ruch z góry, a ty po prostu nie możesz, nie masz prawa się pomylić i zdradzić jej pamięci. Te słowa otrzeźwiły mężczyznę i choć z wielkim trudem zdołał się pozbierać. Od tego momentu całe jego życie, które straciło sens, skupiło się na małym Kazimierzu. Syna nazwał imieniem ojca. Jeszcze za życia Darii rozmawiali o imieniu przyszłego dziecka, a ona nie miała nic przeciwko temu, by Dominik w ten sposób uczcił pamięć rodzica. Sama Daria była okrągłą sierotą. Jej babcia, która wychowywała ją po tym, jak matka porzuciła ją i wyjechała w nieznanym kierunku, zostawiając je obie na pastwę losu, zmarła, gdy Daria skończyła 18 lat. Co za błogosławieństwo, że miałaś czas dorosnąć. Nigdy bym sobie nie wybaczyła, gdybyś trafiła do sierocińca. Daria zapamiętała te ostatnie słowa kobiety do końca życia. Zawsze wspominała babcię z nostalgią i ciepłem. Była jej jedyną bliską osobą, na której Daria zawsze mogła polegać. Bardzo trudno było jej pogodzić się z tym, że kobieta odeszła. Jaka szkoda, że nie doczekała tego dnia. Daria ciepło pomyślała o babci, gdy dowiedziała się, że spodziewa się dziecka. Nie wyobrażała sobie, że ciąża zakończy się tak tragicznie. Wszystko było w porządku. Ubolewał Dominik. Żadnych nieprawidłowości. Była całkowicie zdrowa. Jak to się stało? Dlaczego nie spojrzałeś? Wciąż obwiniał lekarzy i nie mógł im wybaczyć fatalnej pomyłki. Gdyby tylko karetka przyjechała na czas. Ale spekulacje były bezużyteczne i bezcelowe. Co się stało, to się stało.
Dopiero gdy Dominik został sam z małym synkiem w ramionach, zdał sobie sprawę ze strasznej rzeczywistości, w której się znalazł. Nie życzyłbyś tego wrogowi. Dziękuję jego przyjaciołom, że nie opuścili go w potrzebie. Nie poradziłby sobie sam. Przez te wszystkie lata po śmierci żony mężczyzna pracował jakby sam w sobie. Dał sobie słowo, że zrobi wszystko, by jego syn żył w lepszych warunkach. I słowa dotrzymał. Ale Kazimierz, który dorastał w deficycie matczynej miłości, nie doceniał starań ojca. Odkąd był nastolatkiem, regularnie sprawiał mu niemiłe niespodzianki, a im był starszy, tym więcej sprawiał kłopotów. Nie będę się uczył, oświadczył młody człowiek pod koniec 11 klasy. Na tym uniwerku tylko do wycierania spodni. O czym ja tam zapomniałem? Komu teraz potrzebne to wyższe wykształcenie? Taki atak nie był pierwszy, a Dominik, nie mając moralnej siły, by przeciwstawić się bezczelnemu i bezkompromisowemu młodzieńcowi, nie odważył się mu sprzeciwić. Mężczyzna nie mógł też odebrać synowi zasiłku. Jak on wtedy będzie żył i z czego, jeśli przestanę mu dawać pieniądze? Myślał sobie, ale tak naprawdę bał się, że Kazimierz pójdzie na dno. Brakowało tylko kartoteki i więzienia. Lepiej niech tak żyje. Ale z każdym dniem życie z synem pod jednym dachem stawało się coraz bardziej nie do zniesienia. Kazimierz nie tylko wydawał pieniądze ojca, ale też przyprowadzał kolegów, którzy hałasowali do białego rana. Często Dominik przyłapywał kwitnącego dziedzica w towarzystwie młodych dziewczyn. Oczywiście żadna z nich nie twierdziła, że to poważny związek. Ale takie związki mogły mieć bardzo negatywne konsekwencje dla rodziny i wyraźnie zdając sobie z tego sprawę, Dominik starał się rozmawiać z synem po męsku. Kazimierz, a co jeśli jutro któraś z tych dziewczyn oskarży cię o bycie w ciąży? Zapytał surowo. Co byś zrobił? Myślisz, że kiedykolwiek wpuściłbym do domu rozwiązłą pannę? To się nigdy nie stanie. Słyszysz mnie? Nigdy. Nie pozwolę na to. W odpowiedzi Kazimierz tylko machnął ręką, dając ojcu jasno do zrozumienia, że w żadnym wypadku nie zamierza wiązać się więzami małżeństwa. Wleci i wyleci, ojcze. Po co zawracasz sobie mną głowę, naprawdę? Marudził Kazimierz, gdy ojciec po raz kolejny strofował go za pranie i śmieci porozrzucane po całym domu po imprezie. Wszyscy wychodzą, a ja wychodzę. Przecież jestem młody, chcę żyć. Ojciec tolerowałby dalej wszystkie wybryki ulubionego potomka, licząc, że prędzej czy później Kazimierz się opamięta i ustatkuje, gdyby syn nie przekroczył wszystkich dopuszczalnych granic. Sejf uchodził za nienaruszalny.
Kazimierz wiedział, że pod żadnym pozorem nie ma prawa go otwierać. Oprócz pieniędzy znajdowała się w nim rodzinna biżuteria i cenne dokumenty, które Dominik przezornie ukrył przed wścibskimi spojrzeniami. Wszystko byłoby w porządku, gdybyś mnie po prostu okradł, krzyknął mężczyzna, którego cierpliwość była na wyczerpaniu. Może bym ci wybaczył, prawdopodobnie bym ci wybaczył, ale czy zdajesz sobie sprawę, że za ten kawałek papieru, który bez zastanowienia wyplułeś z gumy i wyrzuciłeś do kosza, nie dam sobie urwać głowy? Kazimierz nie kłamał. Kiedy grzebał w sejfie ojca w poszukiwaniu pieniędzy i liczył znalezione banknoty, jego ulubiona miętowa guma do żucia straciła smak. I nie zastanawiając się nad konsekwencjami, chwycił pierwszy mały kawałek papieru, jaki wpadł mu w ręce, zwinął w pół i wypluwając gumę, wyrzucił do kosza na śmieci. Bożena! Krzyknął rozpaczliwie Dominik, mając nadzieję, że gosposia nie zdążyła jeszcze wynieść śmieci. Kiedy jednak usłyszał jej odpowiedź, zbladł. Co ty robisz? Zapytała ze zdziwieniem. Żeby trzymać ten brud w domu. Nie ma mowy. Oczywiście poprosiłam Zdzisława, żeby jak zwykle o świcie wywiózł wszystkie worki na wysypisko śmieci. Co się stało? Bożena była wzorową służącą. Jej skrupulatność w sprawach porządku i czystości zaskoczyła nawet Dominika, który od wczesnego dzieciństwa był przyzwyczajony, że wszystko w jego domu jest wypolerowane na błysk. W tym samym momencie mężczyzna wolałby, żeby Bożena była bardziej niedbała. Ale nic nie można było zrobić. To ostatnia kropla w kielichu mojej cierpliwości, powiedział surowo, spoglądając na rozczochranego Kazimierza, który nie zdążył jeszcze otworzyć oczu i wyglądał na opuchniętego po ogromnej ilości alkoholu, jaką w siebie wlał poprzedniego dnia. Tak dalej być nie może. Pakuj swoje rzeczy. Nie mieszkasz już w tym domu. Ale co z tym zrobić, ojcze? Dokąd pójdę? Dlaczego mam opuszczać własny dom? Czy mam teraz mieszkać pod mostem? Oburzenie i oburzenie Kazimierza nie miało sobie równych, ale gdy słuchał żałosnych pytań syna, ani jeden mięsień na jego twarzy nie drgnął. On ma już dość. Ja też mam dość. Nie zniosę tego dłużej. Mężczyzna przypomniał sobie mały pokój w mieszkaniu komunalnym, które kiedyś kupił po okazyjnej cenie. W tamtym okresie swojego życia Dominik poważnie rozważał kupno całego mieszkania komunalnego w centrum, wyremontowanie go i przeniesienie się tam. Widok, przestronność, ale jednak dom na wsi okazał się dużo lepszą opcją i Dominik rozstał się ze swoim pomysłem, ale pokój pozostał. To tam postanowił przenieść swojego syna. Przecież to nic wielkiego. Niech żyje jak prosty człowiek. Może obudzi się w nim sumienie. Na to jednak nie było nadziei.
Kazimierz przyjął przymusową przeprowadzkę z ulgą, a gdy ojciec otwarcie powiedział mu, że dom należy do niego i Kazimierz nie ma nic wspólnego z luksusowym lokum, młodzieniec w końcu wpadł w furię. Tak się traktuje jedynego syna, wykrzyknął urażony. W dupie masz mój los. Jak zgniję w tym cholernym pokoju z pluskwami i karaluchami. Nie jesteś już moim ojcem. Nie chcę cię widzieć. Chwyciwszy klucze, Kazimierz wybiegł z domu, ale po kilku minutach zorientował się, że nie ma pojęcia, dokąd iść, więc zadzwonił do strażnika i poprosił o podwiezienie. Spotkał się jednak ze stanowczą odmową. Ojciec wybiegł z domu, wręczył synowi kartkę z adresem i powiedział: dotrzesz tam i sam to załatwisz. Zamknął drzwi do domu. Obrażony i urażony Kazimierz podniósł z ziemi torbę ze swoimi rzeczami, którą ojciec z rozmysłem tam rzucił, i leniwym krokiem udał się na przystanek autobusowy. Dobrze, że przynajmniej zostało trochę drobnych na bilet, przynajmniej coś. W przeciwnym razie młodzieniec musiałby przejść przez całą wioskę, a potem błagać zająca, by zabrał go do domu, a na to raczej nikt by się nie zgodził. Kiedy Kazimierz otworzył drzwi do mieszkania, był mile zaskoczony. Mieszkanie zupełnie różniło się od stajni, którą sobie wyobrażał. Korytarz był świeżo wyremontowany, buty schludnie ułożone na macie, a w częściach wspólnych pachniało środkami czystości. Młody człowieku, kim jesteś i do kogo? Zapytała Kazimierza kobieta z nadwagą, która, gdy tylko usłyszała kroki na korytarzu, wyszła z kuchni. Ja tu teraz będę mieszkał, mruknął młodzieniec, nawet się nie przywitawszy, i po sprecyzowaniu, który pokój należy do jego ojca, zniknął za drzwiami. Kazimierz nie miał pojęcia, że życie w mieszkaniu komunalnym wiąże się nie tylko ze sprzątaniem własnego pokoju, ale także części wspólnych. Przez całe życie obsługiwała go gosposia. Sam nigdy nie trzymał w ręku mopa. Tak więc już następnego dnia miał swój pierwszy konflikt w nowym miejscu zamieszkania, który udało mu się rozwiązać z wielkim trudem. Dlaczego nie otworzysz drzwi? Oburzyła się ta sama kobieta, która dzień wcześniej wyszła z kuchni. U nas tak się nie robi. To nie jest osobne mieszkanie. Nie wprowadziłaś się do pałacu. Musisz przestrzegać zasad. Tu jest harmonogram. Jutro twoja kolej na sprzątanie. I patrz na mnie, jazda ostro. Nie jesteśmy tu przyzwyczajeni do bałaganu. U nas zawsze jest czysto. Ja sprawdzę.
Wręczyła mu kartkę z albumu, na której wydrukowana była tabela, i wyszła z pokoju, zamykając za sobą szczelnie, ale bardzo cicho drzwi. Oburzony tym Kazimierz natychmiast zawołał ojca. Dominik był jednak obojętny na pretensje syna. Już ci mówiłem, że teraz będziesz mieszkał sam i nie zamierzam mieszać się w twoje kłótnie z sąsiadami, powiedział surowo mężczyzna. I tak, chcę cię ostrzec, że w przyszłym miesiącu nie zapłacę za media. Musisz znaleźć pracę. Przestań siedzieć mi na karku. Kazimierz był zaskoczony taką bezczelnością. Młody mężczyzna nie spodziewał się, że jego ojciec mówi to wszystko na poważnie. Miał nadzieję, że mężczyzna się opamięta i, jak to już wielokrotnie bywało, wybaczy mu. Ale tym razem Dominik był stanowczy w swoich osądach jak zawsze. Jego syn, który nie szanował nikogo i nie słuchał nikogo poza sobą, który stawiał własne interesy w centrum swojego życia, nudził go bardziej niż kiedykolwiek. Ile razy go krył, wyciągał z kłopotów, pomagał mu. Nie jestem w stanie zliczyć. Wystarczy, wystarczy. Czas, żeby dorósł. W tym momencie Kazimierz był gotowy do walki. Już następnego dnia obdzwonił wszystkie możliwe ogłoszenia, ale wszędzie słyszał kategoryczne odmowy. Jak w ogóle mogłeś mieć czelność ubiegać się o tę pracę? Nie masz doświadczenia zawodowego, wykształcenia, nic. Z twoim poziomem umiejętności i kompetencji możesz co najwyżej szorować podłogi. Głos po drugiej stronie linii brzmiał drwiąco i pogardliwie, co bardzo zabolało ego Kazimierza. Nic mnie to nie obchodzi, pomyślał sobie ze złością i zakładając kurtkę, poszedł do sąsiedniego sklepu kupić paliwo. Musiał po prostu utopić swoje smutki. Nie widział innego wyjścia z sytuacji. Rano z przerażeniem odkrył, że w kieszeni zostało mu zaledwie 200 rubli. Za te pieniądze nie można nawet kupić porządnego makaronu, pomyślał sobie i leniwie powędrował do kuchni, gdzie jego sąsiadka Zofia przygotowywała śniadanie. Och, nie znam cię, powiedziała zaskoczona dziewczyna, gdy w drzwiach pojawił się Kazimierz w pomiętych dresach i potarganych kapciach. Nawet nie zauważył, jak podarł spodnie, gdy wybiegł z domu w tym, co miał na sobie. Od tamtej pory nie zmienił ubrania. Nie obchodziło go, jak wygląda. Kto by go chciał w takim stanie? Kto na niego patrzy? Zofia od razu zauważyła, że sąsiad jest w złym humorze i pospieszyła zapytać, co się stało. Co ty się mną przejmujesz? Mruknął nieszczęśliwie Kazimierz w odpowiedzi. Zostaw mnie w spokoju.
Takie chamstwo nie spodobało się dziewczynie i zabierając talerz serników oraz kubek herbaty, pospieszyła do swojego pokoju. To boli, pomyślała sobie. To nie mieszkanie, to podwórko, ale lepsze to niż nic. W przeciwieństwie do Kazimierza, Zofia całe swoje świadome życie spędziła w mieszkaniu komunalnym i przez cały ten czas dziewczyna nigdy nie miała żadnych konfliktów z sąsiadami. Wręcz przeciwnie, dziewczyna była kochana przez wszystkich za swoją dobroć i uczynność. Jakże była wdzięczna losowi, że jej babcia dożyła sędziwego wieku. Aż strach sobie wyobrazić, co by się z nią stało, gdyby po śmierci matki ona również odeszła. Zofia nigdy nie poznała swojego ojca. Porzucił ją jeszcze przed narodzinami. Jej matka, która była wtedy młoda i zdrowa, była zupełnie nieprzygotowana na mękę, która na nią spadła. Samotne wychowywanie dziecka, praca na dwa etaty, to było zbyt wiele dla młodej dziewczyny. Jej serce nie mogło tego znieść, bez względu na to, jak zdrowe było. Po pochowaniu córki babcia włożyła całą swoją energię w postawienie Zofii na nogi. Kobieta była bardzo wrażliwa na wnuczkę, kładąc jej do głowy odpowiednie wartości, bojąc się, że Zofia pójdzie w ślady matki. Ale na szczęście tak się nie stało. Młodzież w ogóle jej nie interesowała, ale nauka zawsze była dla niej obowiązkiem i hobby jednocześnie. Dzięki skrupulatności i pracowitości Zofii udało się ukończyć szkołę ze złotym medalem i dostać się na studia z ograniczonym budżetem. Cały swój czas poświęcała książkom i notatkom, nie zwracając uwagi na kolegów z klasy, którzy regularnie dawali jej znaki uwagi. Kazimierz nawet nie wyobrażał sobie, jak fatalne w skutkach będzie to spotkanie, które odmieni jego los. A jaki Dominik był szczęśliwy. Nie czuł takich emocji, odkąd dowiedział się, że będzie miał syna. Telefon od Kazimierza był zupełnie niespodziewany i zaskoczył go. Przez pół roku Dominik żył z myślą, że już nigdy nie skontaktuje się z synem. Mężczyzna był bardzo rozgoryczony i zraniony faktem, że nie udało mu się wychować Kazimierza na porządnego człowieka. Czuł się winny zarówno przed sobą, jak i przed swoją zmarłą żoną, którą regularnie prosił o wybaczenie za popełnione błędy. Tato, nie chcesz nas odwiedzić? Zapytał Kazimierz. Przecież za kilka dni są moje urodziny. Oczywiście nie będę ich świętował z rozmachem. Nie mam na to finansów, ale mogę zorganizować rodzinny wieczór. Propozycja syna wprawiła mężczyznę w osłupienie. Początkowo nie rozumiał, dlaczego Kazimierz, który od tak dawna nie dzwonił do niego nawet po to, by dowiedzieć się, co słychać u ojca, postanowił zaprosić go na rodzinny obiad.
Kiedy jednak przekroczył próg komunalnego mieszkania, wszystko stało się dla niego jasne. Na pewno się tego nie spodziewał. Było mi jakoś wstyd. Kazimierz odpokutował, tłumacząc ojcu, dlaczego tak długo nie utrzymywał kontaktu. A kiedy ja układałem sobie życie na nowo, minęło sporo czasu. Wybacz mi, ojcze, jeśli możesz. Młodzieniec poklepał ojca po ramieniu i wszyscy razem usiedli przy stole, który dosłownie pękał w szwach od różnych przysmaków i smakołyków. Sama to wszystko ugotowałam, powiedziała nieśmiało Zofia, układając smakołyki na talerzach. Młodzi postanowili nie rozpieszczać sąsiadów i zaprosili ich na swoją małą, skromną uroczystość, na której Kazimierz planował ogłosić najważniejszą decyzję w swoim życiu. Ojcze, żenię się! Wykrzyknął głośno i zaczął rozlewać gazowany napój do szklanek. Sam Kazimierz nawet nie pamięta, od czego to wszystko się zaczęło. Pewnie od samego spotkania w kuchni, kiedy zobaczył dziewczynę, która mimo wszystkich prób, jakie zgotował jej los, żyła przyzwoicie i miarowo. Kiedy rozmawiał z nią kilka dni później, Kazimierz poczuł wstyd. Jeszcze nigdy w życiu nie był tak zażenowany swoim zachowaniem. Był nieuprzejmy, zrobił kompletnie głupią i bezsensowną scenę, gdy ona tylko zapytała go, co u niego słychać. Jednym słowem, głupiec. To wszystko, co chcę powiedzieć. O co tu się kłócić? Co było, minęło. Tak się cieszę, synu, wykrzyknął Dominik i uściskał dziedzica. Teraz był już pewien, że może powierzyć Kazimierzowi część swoich spraw. A to było bardzo ważne dla mężczyzny, który po kłótni z synem martwił się, że całe życie pracował jak przeklęty na marne, a jego dobra nikomu nie były potrzebne, a ten, kto je dostanie, nie będzie umiał nimi mądrze dysponować. Teraz wszystkie te udręki były już przeszłością. 2 miesiące później odbyło się skromne wesele. Kazimierz nie chciał zbędnych luksusów, a Zofia okazała się bardzo oszczędną i wyrachowaną dziewczyną, która wolała wydawać pieniądze tylko rozsądnie, nie trwoniąc ich na niepotrzebne i zbyteczne rzeczy. Nowożeńcy zamieszkali w mieszkaniu komunalnym, gdzie Kazimierzowi udało się nie tylko nawiązać relacje z sąsiadami, ale także zaprzyjaźnić się z nimi. Bez względu na to, jak Dominik namawiał syna i synową, by przeprowadzili się do jego dużego domu i zamieszkali jako rodzina, ci stanowczo odmawiali. Nie, tato, powiedział poważnie Kazimierz. Będziemy mieszkać we własnym kącie, a do domu wprowadzimy się, gdy zarobimy na niego pieniądze. Ten czas nie był odległy. 5 lat później Kazimierz i Zofia kupili duży dwór, gdzie zamieszkali razem z synem i córką, poznawszy wszystkie trudności i uroki życia we wspólnocie.